Cześć, tu Ola Żelazo. Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będziemy rozmawiać z moim przyjacielem, trenerem biegania, Mateuszem Jasińskim.
Dzień dobry, cześć.
Porozmawiamy o tym, czy warto biegać, dlaczego biegać. Mam przygotowany zestaw pytań, ale wiedząc, jak to wygląda, pewnie nasza rozmowa będzie bardziej flow. Ale na początku przedstawię Mateusza, bo może nie wszyscy Mateusza znają. Mateusz to jest biegacz, pasjonat biegania, bloger, prowadzi swoją stronę trener biegania kropka p l.
Trener biegania kropka p l.
Koniecznie na nią zajrzyjcie. Oprócz tego jest tatą, mężem, super facetem, ekstra przyjacielem. I co jeszcze mogę powiedzieć? I, i fantastycznym człowiekiem.
Że mam, że mam teraz ego w stratosferze, <laughs> także...
Ego w stratosferze to naprawdę grubo, fajnie. Ja pamiętam jeden z pierwszych naszych treningów, który zrobiliśmy. Umówiliśmy się w, w Łazienkach, żeby sobie pobiegać. Ja byłam taka bardzo mocno przygotowana. Myślałam, że będziemy robić niesamowite dystanse, skipy, że będzie trening bardzo męczący. Po czym spotkaliśmy się, ty mi powiedziałeś, no to sobie pobiegamy wokół parku. I faktycznie tak sobie trzydzieści czterdzieści minut pobiegaliśmy na luzie. Opowiedziałeś mi dość dużo o sobie, o swoim podejściu do życia. Ja wtedy um, odkryłam Ciebie jako takiego człowieka pasjonata tego, co robisz, nie tylko biegania, ale w ogóle pasjonata życia, który y, dużo rozmyśla o życiu. Ja od razu założyłam, Mateusz, kurczę, ty czytasz miliony książek, bo masz taką niesamowitą wiedzę, ale nie chodzi też o taką samą wiedzę książkową, tylko tak dużo wiesz o życiu, tak to życie cię bardzo interesuje i pasjonuje. Czy to się łączy z bieganiem?
No, wydaje mi się, że bieganie jest świetną metaforą życia po prostu i ja od samego początku byłem bardzo ambitny, od samego początku swojego życia byłem ambitny i gdzieś łapczywie podchodziłem do tego życia i do tej pory podchodzę, stąd pewnie też taka chęć do tego, żeby cały czas uczyć się nowych rzeczy, żeby cały czas doświadczać i żeby nie przechodzić przez to życie tak bardzo biernie, bo skoro już żyję, to chcę się dowiedzieć po co, dlaczego, kim jestem. Jak absolutnie mi pomaga bieganie.
I bieganie ci w tym pomaga? A od kiedy biegasz, Mateusz? Powiedz jeszcze.
Wiesz co, to jest dość trudne pytanie, bo dla mnie bieganie zaczęło się już w momencie, kiedy miałem pięć sześć lat i po prostu sam się ścigałem ze sobą od drzewa do drzewa i bawiłem się sam ze sobą po prostu, bo zawsze to lubiłem.
Mhm.
Lubiłem biegać po prostu, bez wkładania w tego jakiejkolwiek ramy.
Mhm.
Po prostu biegałem sobie w ramach zabawy. No i z tego punktu widzenia to biegam już ponad dwadzieścia lat, ale tak bardziej nazwijmy to wyczynowo, że zacząłem to trenować, zacząłem zgłębiać tę wiedzę na temat biegania, to myślę, że około piętnastu lat od wczesnej szkoły podstawowej.
No i tą pasję do biegania mi sprzedał mój pierwszy trener, nauczyciel. E, mogę powiedzieć też, że wychowawca na pewno, Marian Podraszko. I jak teraz sobie myślę o swoim bieganiu, bo jestem w trakcie pisania książki i, i automatycznie analizuję bardzo mocno swoje podejście do biegania, to jak, to jak się wszystko w moim życiu zmieniało.
Oczywiście, zrozumiałe.
E, jeśli chodzi o to podejście do biegania oczywiście, to właśnie widzę, że e, dla mnie najcenniejsze w bieganiu jest to, czego nauczyłem się na początku. Wszystko inne oczywiście też jest cenne, ale to, co dostałem w tych pierwszych dwóch latach od trenera swojego, to jest, uważam, wiedza, która jest ponadczasowa i, i to jest ten wymiar biegania, który jest według mnie najbardziej wartościowy, a na pewno mnie najbardziej buduje.
Mhm. Tak, ja zgadzam się z tobą, bo ja też biegam od, od zawsze. Jak tylko nauczyłam się chodzić, to ja byłam bardzo aktywnym dzieckiem. Uwielbiałam biegać i podobnie jak ty, ja biegam sobie od trzepaka do drugiego trzepaka, od jednego podwórka na drugie podwórko.
Miłość do ruchu po prostu.
Uwielbiałam, tak, uwielbiałam się ścigać z chłopakami i bardzo dużo radości sprawiało mi, jak z nimi wygrywałam. I, i, i to było fajne i rodzice zauważyli też tą moją pasję i zapisali mnie do szkoły sportowej lekkoatletycznej, z czego się bardzo cieszyłam, że, że mogłam biegać i faktycznie biegaliśmy codziennie po dwie godziny. I to było dla mnie takie normalne i naturalne jak oddychanie, że ja idę do szkoły i my idziemy biegać i faktycznie robimy te wybiegania.
Tak.
Nie było wtedy żadnych Facebooków, nie było wtedy żadnych YouTube'ów, nie było Instagramów, po prostu się biegało dla siebie. Człowiek nie myślał, nie wiem jak to było u ciebie, o tym, czy będzie chudy, czy gruby, o tym, żeby się jakoś specjalnie odżywiać, po prostu się biegało.
Nie. To jest po prostu jak mycie zębów, jak jedzenie. To jest naturalna potrzeba organizmu i Jan Mulak, były trener e, świętej pamięci, no legendarny trener naszego Wunder Teamu, niesamowitego, a on powiedział, że bieganie to jest taka forma ekspresji człowieka, naturalna forma wyżycia w terenie.
Tak.
Jeżeli człowiek tego nie ma, to traci jakąś część siebie, bo my jesteśmy nauczeni do tego, to znaczy jesteśmy częścią natury, jeżeli z tą naturą nie obcujemy, no to nie żyje nam się na tak dobrym poziomie, jakby nam się mogło żyć. E,
A tutaj już wszedłeś nawet na taką ścieżkę jogi, jeśli chodzi o tą naturę, o to połączenie.
tak, ale jeszcze, ale jeszcze, jeszcze mam jeden wątek, o którym chcę powiedzieć.
Oczywiście, jasne.
E, I to jest taka uniwersalna rada dla tych, którzy się chcą rozwijać w bieganiu z punktu widzenia bycia coraz lepszym biegaczem, jeśli chodzi o osiągane czasy. E, pamiętam i to mam bardzo, bardzo mocno w, w głowie ten trening, a zrobiłem już ich w życiu z tysiące. E, jak byliśmy na pierwszym treningu, ja tak naprawdę widząc twoją technikę biegania, doszedłem do...
Mówisz o naszym treningu, tak?
Tak, mówię o naszym treningu, jak razem biegaliśmy, że ty, ty masz tak niesamowite fundamenty sprawnościowe, jesteś tak sprawna, tak skoordynowana, że ja nie byłem w stanie powiedzieć tobie nic mądrego na temat techniki biegania.
Okej.
Jedyne, co mogłem tobie powiedzieć, to ułożyć plan treningowy, jak, e, jak ułożyć sobie intensywności, objętości, aby osiągnąć pewne cele. I powiem ci, że jesteś do tej pory, e, no dla mnie Masz idealną technikę biegu, dlatego że jesteś sprawna, dlatego że masz te wszystkie fundamenty sprawnościowe, ale to teraz nie chodzi o to, żeby tobie słodzić, tylko ba, ba, ba...
No właśnie, my się nie umawialiśmy na ten wywiad. Ja jestem teraz w szoku, że Mateusz to mówi.
Nie, nie, nie. Tak.
Jest mi oczywiście szalenie miło, więc kontynuuj, proszę.
Że, że zainspirowałaś mnie do tego, ja oczywiście o tym wiedziałem, ale wtedy sobie tak no, zdałem z tego, z tego sprawę, zobaczyłem, że jeżeli nie jesteśmy odpowiednio rozciągnięci, jeżeli nie mamy odpowiednio silnych ścięgien, mięśni, stawów, jeżeli nie mamy tego bardzo solidnego, podkreślam, bardzo, bardzo solidnego fundamentu e, sprawnościowego, to nigdy nie osiągniemy sukcesu w bieganiu i nie mamy się co za to, nie mamy się co brać za to bieganie tak naprawdę. I widzę, jak dzisiaj wiele osób zaczyna od tego, że myśli, ile będzie przebiegać kilometrów w tygodniu. I w zasadzie większość osób tak robi, że skupia się tylko na kilometrach, byle je zaliczyć i przebiec, a nie ma w tym nawet grama jakości. I
Właśnie o tym, Mateusz, też chciałam z Tobą porozmawiać, właśnie o, te, o tych celach. Dlaczego ludzie zaczynają biegać, dlaczego do Ciebie przychodzą. Ja znam takie mm, podstawowe e, czynniki, które powodują, że człowiek chce się zacząć ruszać.
mhm.
Chce schudnąć, chce schudnąć, chce schudnąć i chce schudnąć.
No jeszcze chcę wyszczuplić sylwetkę, chcę mieć jędrne pośladki.
Później, i później jeszcze chce przebiec sylwetkę i jeszcze przebiec maraton, bo wszyscy koledzy w pracy przebiegli, więc ja też chcę mieć miano maratończyka.
Tak. Tak.
I to są, wydaje mi się, takie najczęstsze powody, dla których zaczynamy. Ja ci powiem, dlaczego ja zaczęłam biegać, dlaczego odezwałam się do ciebie z prośbą, żeby, żeby te treningi były bardziej profesjonalne. Ja zawsze lubiłam biegać, tak jak mówiłam. Zaczęłam biegać na różne zawody już jako osoba dorosła, bo jako dziecko to było naturalne, że się na te zawody jeździło. Ja na tych zawodach, co było bardzo takie śmieszne, no nie, nietypowe. Biegałam najlepiej jak mogłam, trenowałam najlepiej jak mogłam i ja zdobywałam jakieś miejsca, ale to mnie zupełnie nie interesowało. Ja przebiegłam dystans i ja wracałam do domu czy do szkoły i dopiero trener mi później przynosił dyplomy, czy, czy właśnie mówił mi: Ola, ty tutaj zrobi, zdobyłaś drugie miejsce, dlaczego cię nie było na podium? A dla mnie to już w ogóle nie było istotne, że to podium faktycznie było, ja zdobyłam ten, to, to, mie- to, to miejsce i to, to zostało mi do, właściwie na zawsze, do pewnego momentu, gdy podczas biegu, chyba to był bieg Konstytucji, mm, ja już dokładnie nie pamiętam, i zajęłam czwarte miejsce i tak mnie trochę połechtało. Kurczę, czwarte miejsce tutaj na, na wszystkich biegaczy w Warszawie, którzy się zapisują na taki wielki bieg uliczny. Ja miałam naprawdę dobry czas, to może warto by to tak trochę podkręcić i zrobić te lepsze czasy.
Ja, pamiętasz, ja tobie mówiłem od samego początku, że jeżeli ty tylko będziesz chciała ciężko trenować biegowo, to ty bardzo szybko osiągniesz sukces. I zresztą po półtora miesiąca treningu, z tego co pamiętam, czy nawet po miesiącu, ty wykręciłaś szalenie dobry czas, bo pobiegliśmy tam trochę powyżej dwudziestu minut na piątkę.
dwadzieścia minut i dziesięć sekund to jest moim rekordem życiowym.
Tak, tak, a mieliśmy zejść poniżej dwudziestu, ale my no, mieliśmy bardzo mało czasu na przygotowania e, i w tym, tym krótkim czasie zrobiliśmy i tak bardzo dużo, ale gdybyś tylko, teraz tobie to gwarantuję, że poświęcasz dwa lata na bieganie, w sensie trenujesz cztery razy w tygodniu, jesteś absolutnie w pierwszej dziesiątce w Polsce, jeśli chodzi o bieg na pięć dziesięć kilometrów.
Mhm. O rety, wow. Ale
Ja to tak wewnętrznie czuję, jestem tego niemalże pewny, bo masz super fundamenty sprawnościowe, no ale to, to jest, nie, jest, to jest najważniejsze, uważam.
czyli to jest ważne, to jest ważne w bieganiu. Ale wiesz co, Mateusz, ja pamiętam te nasze treningi. Ja nie zdecyduję się na, na, na tak intensywne treningi, bo to się e, nie łączy z tym, co jest teraz moją pasją, z jogą tak do końca.
No i dobrze.
E, I, i jakby bieganie takie, żeby osiągać czasy, żeby osiągać te najlepsze wyniki, to nie jest coś, na czym mi najbardziej zależy. Ja biegam y, dla radości, dla przyjemności i to mi sprawia ogromną satysfakcję.
I to jest, i, i, i chciałbym, żeby większość ludzi miała taki cel. A, a wiesz, wiesz, co jest w tym wszystkim najlepsze?
Oby to, słuchajcie,
Że tak jakby realizowanie siebie w bieganiu pod kątem osiągania coraz lepszych czasów, to jest tylko, je, to jest tylko jedna część z wielomilionowych możliwości, które możemy osiągać w bieganiu.
które daje nam bieganie.
Tylko że to zostało wylansowane, to jest modne, w tym jest biznes, to jest część ogromnego rynku, przemysłu.
Tak, to na pewno.
Trzeba to sobie powiedzieć wprost.
To oczywiście, to, to się zgadzam. I jeszcze treningi to jest naprawdę, naprawdę to jest ciężka i żmudna robota. Jak ja trenowałam z Mateuszem, to nie jest trener, że my sobie gadaliśmy, spotykaliśmy się na kawę, tak jak teraz jest bardzo sympatycznie. Któregoś razu ja miałam treningi chyba pięć albo sześć razy w tygodniu i nie było tak, że ja się gorzej czuję, czy pada deszcz, czy, czy, czy jest mróz. Trzeba było wybiec i zrobić swoje. Ewentualnie można było iść na bieżnię, ale kto lubi biegać na bieżni? Raczej nikt. I któregoś razu Mateusz mi nie przysłał planu na kolejny dzień. Ja myślę, a to sobie zrobię to, co robiliśmy wczoraj, zrobię powtórzenie. I zadzwoniłam po południu i mówi, mówię, Mateusz, ja dzisiaj już zrobiłam trening, więc na jutro mi przyślij plan. To był taki zły Mateusz, tak mnie zrugał za to, że ja w ogóle biegłam tak, jak nie powinnam, żebym już nigdy tego nie robiła, że tutaj musi być doskonale wiadomo, ile czasu mam biec szybciej, ile wolniej, jakie robić skipy, podbiegi i inne rzeczy. No muszę przyznać, Mateusz, że ja się wtedy zdziwiłam, że to jest aż tak istotne, że jeden trening na tydzień, który zrobiłam po swojemu, nie, nie tak, że powiedziałam ci, wiesz co, Mateusz, nie idę biegać, bo mi się nie chce, tylko zrobiłam solidnie, poszłam zrobić ten trening, ale on nie był taki, jaki ty zaplanowałeś. Czy to naprawdę ma taki wpływ na wszystko?
Ma wpływ, to znaczy e, W szkole treningowej, którą ja gdzieś tam reprezentuję, a to jest szkoła, która jest inspirowana tak naprawdę z każdej innej szkoły. No, w sensie trudno jest to ustrukturyzować, gdybym miał powiedzieć, e, jak dokładnie wygląda schemat trenowania. Ja gdzieś mam swoją koncepcję e, i trochę się śmieję, że jest tym więcej sztuki niż nauki. Ja po prostu to czuję. Nie wiem, jak to wyjaśnić, ale ja to czuję. Ja często e, widzę kogoś i wiem już, jaki trening ułożyć, wiem, jaki ten trening będzie najlepszy i faktycznie on się w wielu przypadkach sprawdza.
Ale widzisz, to znaczy widzisz na przykład sylwetkę, zaangażowanie, czy po rozmowie jesteś w stanie już od, po rozmowie jesteś w stanie ocenić, ile
Po rozmowie, głównie po rozmowie, tak. Aczkolwiek no sylwetka, no, no, no ciało jest naszym, naszym domem i tak naprawdę można dużo...
t-, t-, też jest istotne. Ale to jak już o tym rozmawiamy, to powiedz, Mateusz, wszyscy mogą biegać?
Mhm.
Czy przyszedł ktoś do ciebie, kogo widziałeś i powiedziałeś, wiesz co, dla ciebie bieganie to nie będzie najlepsza aktywność, może ty skup się na czymś innym i dajesz propozycję, dla ciebie lepszy będzie basen, nordic walking, czy joga, czy, czy, czy pilates, czy cokolwiek innego.
Mhm.
Czy zdarza się? Czy raczej możemy powiedzieć bez ogródek, bieganie jest świetną aktywnością dla każdego?
Wiesz co, no tak naprawdę każdy, kto jest zdrowym człowiekiem, jakkolwiek teraz by nie sobie nie, nie uściślić, czym jest zdrowie, jak, jakby tego zdrowia nie zdefiniować, to biegać może prawie każdy, ale uważam, że bieganie nie dla każdego jest najlepszą aktywnością, którą powinien wykonywać.
Mhm.
I teraz też trzeba sobie zdefiniować, w ogóle to jest też dla mnie niesamowite, bo w miarę tego, jak ja się rozwijam, widzę, jak jedno słowo może mieć wiele znaczeń w wielu kontekstach. I teraz należy sobie zadać pytanie, co to znaczy biegać? Bo teraz zakładając, że słuchają nas osoby, które nie biegają, jak zapytam się dziesięciu losowych osób, co ty myślisz w pierwszym momencie, jak ktoś tobie powie hasło bieganie, to jeden powie, jeden powie zmęczenie, drugi powie przyjemność, trzeci powie maraton, trzeci po-, czwarty powie ultramaraton, a piąty, piąty powie medytacja, a szósty powie medytacja w ruchu.
Bieganie, zmęczenie. Inny powie medytacja, prawda? Może być. Tak.
Każdy ma inną definicję biegania.
Mhm.
My ciągle się poruszamy w takim świecie wieży Babel.
Zgadza się.
Mówimy o tym samym, ale myślimy zupełnie coś innego. I e, dla mnie bieganie, które bym sprzedał, w cudzysłowie, każdemu, kto żyje na kuli ziemskiej, to bym powiedział tak.
Mhm.
Wyjdź sobie trzy razy w tygodniu do lasu albo do innego miejsca, gdzie po prostu obcujesz z naturą, gdzie jest świeże powietrze, gdzie masz ciszy spokój. Załóż sobie swój wygodny dres, wygodne buty i biegaj od trzydziestu do czterdziestu minut w tempie, które będzie ci sprawiać ogromną radość i przyjemność, albo rób po prostu taki rodzaj biegania, który jest dla ciebie, no, sprawia ci najwięcej radości w skrócie.
Przyjemnością.
I oczywiście to nie musi być tak, że sobie biegniemy wolno te trzydzieści czterdzieści minut i nie można sobie przycisnąć. Można, tylko że e, My w dzisiejszych czasach jesteśmy tak oddzieleni od swojego ciała, w tym rozumieniu, że tak nie czujemy swojego ciała, że cały czas zagłuszamy sygnały, które płyną od naszego organizmu.
Mhm.
I ludzie dzisiaj właśnie potrzebują trenerów, potrzebują informacji, jak trenować, bo im się wydaje, że dobry trening to taki, że wyszedłem i się zarżnąłem i tak, a trener stopuje, tak.
A trener wystopuje, prawda? Powie dosyć.
I trener, uważam, że rolą trenera jest nie mędrkowanie, tylko pokazanie człowiekowi, że on trenera ma w sobie, tylko musi go nauczyć się słuchać albo musi się dokopać do tego głosu w środku.
Oczywiście. Mateusz, bardzo mi się podoba Twoja definicja biegania, ja się pod nią podpisuję i, i, i sama muszę powiedzieć, że ja właśnie takie bieganie praktykuję. Wyjść do lasu w wygodnych butach, w wygodnych spodniach i koszulce, medytacja i pobiegać.
Medytacja w ruchu.
Jeszcze jak uda mi się mm, zabrać na bieganie męża, to już jestem najszczęśliwsza, bo wtedy wiem, że e, ja wiem, jak my się czujemy po bieganiu. Na początku e, Robertowi nie zawsze się chce pobiegać, ale zawsze jak wracamy, nie było tak, że powiedział, wiesz co, żałuję, że poszedłem, że poszedłem z tobą do lasu.
Mhm. No to tak nigdy nie ma, tak.
Nigdy tak nie ma. Mówi, super, fajnie, że mnie wyciągnęłaś, że poszliśmy. Jeszcze teraz mamy psa, ale ty też jesteś szczęśliwym posiadaczem psa, więc wiesz, jak psy uwielbiają biegać.
<laughs> Tak.
To robimy dobrze nie tylko dla siebie, ale dla zwierząt, to, że obcujemy z przyrodą, to, że się dotleniamy, co też jest niesamowicie istotne w dzisiejszych czasach, o czym o oddychaniu to my chyba zupełnie zapominamy. E, Dlatego o tym też warto pamiętać. E, Cóż, Mateusz, bardzo dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że udało się przekonać do biegania, do tego, że bieganie jest fantastyczną formą ruchu i aktywności. Nie musimy od razu przebiegać maratonów, nie musimy zapisywać się na bieg rzeźnika, prawda?
Absolutnie. Tak.
To jest taki hardcore duży. Ale spróbujmy, żeby czerpać z tego jak najwięcej satysfakcji, przyjemności i żeby bieganie to była nasza forma medytacji, odstresowania i, i fajnego mm, takiego momentu w ciągu dnia, żeby trochę zwolnić, nawet pomimo tego, że będziemy biegać szybko i się zastanowić nad tym, co jest dla nas naprawdę ważne. Pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy na kolejny odcinek, na którym będziemy z Mateuszem rozmawiać o motywacji.
Trzymajcie się.
Cześć!